Krótki materiał instruktażowy, w jaki sposób pobieramy, dodajemy i pracujemy z asetami, ewentualnie modelami z poza Scratcha. Na lekcji używaliśmy platformy o nazwie itch kropka i o, która zawiera w sobie bardzo dużo różnych asetów, również darmowych. I po wybraniu tej, która na przykład trafia nam do gustu, wybieramy na przykład tego pięknego kotka i zazwyczaj albo na górze, albo ciut niżej znajdujemy guzik pobierz teraz w języku angielskim, czyli download now. I możemy oczywiście autorowi podziękować za całą jego pracę i stworzenie tego aseta, ale ze względu na to, że uczymy się i nie będziemy wykorzystywać tych modeli w celach zarobkowych, możemy pobrać bez płatności i w tym miejscu po kliknięciu guzika download zostanie nam zaproponowane pobranie tych asetów. Ze względu na to, że strona jest w języku angielskim, również udostępniam drugi sposób na pobranie wszystkich niezbędnych modeli do wykonania obecnego zadania. Żeby te modele pobrać, musimy je zaznaczyć i kliknąć guzik pobierz. Ja korzystam z przeglądarki Google Chrome. Przy innej przeglądarce to może być ukryte w trzech kropeczkach i pobrane pliki. Możemy znaleźć wszystkie modele niezbędne do pracy i tak to będzie się prezentowało. Żeby zacząć pracę z tymi modelami, musimy ten archiwum przede wszystkim wyodrębnić. Ja wyodrębniam sobie wszystkie te modele. Po wyodrębnieniu wszystkich plików możemy przejść do dodania modelu do Scratch. W tej chwili ja pokażę pierwszy sposób, który wymaga troszkę więcej czasu i użycia jeszcze dodatkowego narzędzia, które nazywa się Sprite Sheet Slicing Tool. Za pomocą lewego przycisku myszy przenosimy sobie ten obrazek do okienka lub klikając na taki duży zielony guzik wybieramy. I teraz musimy zdefiniować, ile mamy kolumn i ile mamy wierszy. Jak patrzę na ten obrazek, to ja widzę, że mamy trzy kolumny. I teraz widzę, że ta linia przechodzi przez wszystkie postacie i musimy jeszcze dodać, że mamy cztery wiersze. Więc możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda, że oczywiście nasza postać jest odpowiednio podzielona na każdy oddzielny kwadracik i potem kliknąć, że chcę pobrać wszystkie pliki do archiwum. Standardowo po tym, jak to zostało pobrane, archiwum musimy wyodrębnić. Po stworzeniu nowego projektu usuwam domyślnego duszka i za pomocą, najeżdżając na guziki maluj, tworzymy nowego pustego duszka. I do jego kostiumów przesyłamy wszystkie pliki naszego ucznia.
Żeby zaznaczyć wszystkie pliki, używamy skrótu klawiszowego kontrol A. Oczywiście możemy dodawać pojedynczo. I potem jak to dodaliśmy, oczywiście usuwamy kostium domyślny. Po przygotowaniu naszej postaci i dodaniu wszystkich kostiumów do niej, przechodzimy do kolejnego sposobu, w jaki możemy dodawać gotowe obrazki, gotowe elementy do gry. Żeby to zrobić, tym razem od razu wczytamy całości wypos- wyposażenia sali albo wyposażenia szkoły. I jak widzicie, dostaniemy wszystkie, więc możemy go nazwać maga. Z tego magazynu będziemy tworzyć pojedyncze elementy, czyli magazyn ukrywamy, wchodzimy w każdy pojedynczy element i w kostiumach tylko zostawiamy to, co potrzebujemy. Na przykład ja w tej chwili chciałbym zaznaczyć tą szafę. Widzicie, jak ja sobie to zaznaczę, to automatycznie, więc ja tą szafę kopiuję i wklejam na nową warstwę. Przesuwam ją na środek i zwiększam. Chodź, chodź, ja już za, za, skończyłem mówić.
Jakieś bezczelne dzieci podeszły do psa i ją zapytały: nie, nie, weszłam, wyszłam i do dziadka.
Dobrze, że mam to nagrane. Dobra. I po wklejeniu i zwiększeniu na przykład naszej szafy możemy pierwotny magazyn usunąć. I w ten sposób powstała nam szafa. I taki element powtarzamy dla każdego przedmiotu, z którym będziemy chcieli toczyć interakcję.